20 ustęp 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz paragrafu 9 Statutu Gminy otwieram 88. nadzwyczajną sesję obecnej kadencji Rady Gminy Orły. Stwierdzam, że w sesji uczestniczy 14 radnych, co stanowi kworum, przy którym Rada Gminy może obradować i podejmować uchwały. Witam serdecznie wszystkich przybyłych, a w szczególności pana sekretarza, panią skarbnik, pracowników urzędu, oczywiście radnych gminy oraz wszystkich mieszkańców w relacji online. Szanowni Państwo, informuję, że obrady są transmitowane na żywo, a obraz i dźwięk jest utrwalany za pomocą urządzeń elektronicznych. Uczestnicząc w sesji Rady Gminy Orły, wyrażacie Państwo zgodę na przetwarzanie danych osobowych w myśl rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej, tak zwane RODO. Porządek radni otrzymali w zawiadomieniu o terminie i miejscu sesji. Czy w sprawie porządku ktoś chce zabrać głos? Nie widzę. Odczytam porządek obrad. Otwarcie i stwierdzenie prawomocności obrad, przyjęcie porządku obrad, rozpatrzenie projektów uchwał i podjęcie uchwał w sprawie. Pierwsze, wprowadzenia zmian w budżecie gminy na 2024 rok, wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Orły. Trzecie, zmieniającą uchwałę w sprawie wyboru metody ustalania opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłat na terenie gminy Orły. Informacje, zamknięcie obrad. Witam przybyłego do nas pana wójta. Przystępujemy do punktu trzeciego. Rozpatrzenie projektów uchwał, podjęcie uchwał na 2024 rok. Proszę skarbnik gminy panią Teresę Oczkoś o omówienie uchwały.
Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, wprowadza się zmiany w budżecie gminy na 2024 rok w następujących pozycjach. Wprowadza się środki z Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego na realizację programu Zwiększenie poziomu cyberbezpieczeństwa poprzez analizę zagrożeń, implementację środków ochronnych, doskonalenie strategii ochrony informacji w gminie Orły łącznie w kwocie 701 746 zł, wprowadzając zadanie do budżetu W kwocie 863 147 zł i 58 groszy. Wkład własny do tego zadania jest ponad 161 tysięcy złotych. Drugie środki po dochodach wprowadza się od Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków na prace konserwatorsko-restauratorskie przy przydrożnej kapliczce Matki Bożej z Dzieciątkiem Jezu w Kaszycach. Otrzymujemy dotację w kwocie 12 tysięcy złotych. To jest w wysokości 50% realizacji zadania i na te właśnie prace konserwatorsko-restauratorskie po wydatkach wprowadza się kwotę 24 tysiące złotych. I trzecim zadaniem, które wprowadza się do budżetu, to jest poprawa dostępności do budynków użyteczności publicznej na terenie gminy Orły jako wkład własny do projektu kwotę 344 755 zł i 32 grosze. Łącznie po dochodach wprowadza się 713 746 zł i po wydatkach 1 231 902 zł. W związku z tym zwiększa się deficyt budżetu o kwotę 518 156 zł i 90 groszy i źródłem pokrycia deficytu określa się nadwyżkę budżetową w tej samej wysokości, czyli wprowadza się przychody z tytułu nadwyżki z lat ubiegłych w kwocie 518 156 zł i 90 groszy. I to są wszystkie zmiany w budżecie. Bardzo proszę o podjęcie tej uchwały.
Dziękuję. Czy są pytania do niniejszej uchwały? Nie widzę. Proszę przewodniczącą Komisji Budżetu i Finansów panią Łucję Góra o opinię do uchwały.
Komisja Budżetu Finansów Rady Gminy Orły pozytywnie opiniuje projekt uchwały i wnioskuje do Rady Gminy Orły o jej podjęcie.
Dziękuję. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą. Za podjęciem uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na 2024 rok głosowało 14 radnych, nikt się nie wstrzymał i nikt nie był przeciw. Następny projekt uchwały to wprowadzenie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Orły i proszę panią skarbnik Teresę Oczkoś o omówienie uchwały.
W związku z tym, że zmiany w budżecie spowodowały zwiększenie deficytu budżetowego, konieczne jest wprowadzenie zmian w wieloletniej prognozie finansowej. I zmiana ta polega na dostosowaniu do wielkości dochodów i wydatków w 2024 roku do wielkości wynikających z budżetu po zmianach. Zwiększa się deficyt budżetu o kwotę 518 156 zł i zwiększa się przychody z tytułu nadwyżki budżetowej w kwocie 518 156 zł i 90 groszy z przeznaczeniem na pokrycie deficytu. Pozostałe zapisy wieloletniej prognozy finansowej pozostają bez zmian. Bardzo proszę o podjęcie tej uchwały.
Dziękuję. Czy są pytania do niniejszej uchwały?
Nie widzę. Proszę przewodniczącą Komisji Budżetu i Finansów panią Łucję Góra o opinię do uchwały.
Komisja Budżetu Finansów Rady Gminy Orły pozytywnie opiniuje projekt uchwały i wnioskuje do Rady Gminy Orły o jej podjęcie.
Dziękuję. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą. Za podjęciem uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Orły głosowało 14 radnych. Nikt się nie wstrzymał i nikt nie był przeciw. I trzeci projekt uchwały to jest uchwała zmieniająca uchwałę w sprawie wyboru metody ustalania opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłat na terenie gminy Orły. Proszę inspektor Urzędu Gminy panią Dorotę Tysowską-Żylińską o omówienie uchwały.
W uchwale 27/165 2020 Rada Gminy Orły z dnia 8 czerwca 2020 w sprawie wyboru metody ustalenia opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi oraz ustalenia stawki opłat na terenie gminy Orły od 1 kwietnia 2024 otrzymuje nowe brzmienie. Ustala się stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi w nieruchomości, o której mowa w paragrafie pierwszym, jeżeli odpady komunalne zbierane będą w sposób selektywny, w wysokości 9 zł miesięcznie od 1 metra sześciennego zużytej wody w danej nieruchomości. Ponadto określa się podwyższoną stawkę opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, o której mowa w ustępie pierwszym, w wysokości 18 zł miesięcznie od 1 metra sześciennego zużytej wody w danej nieruchomości, jeżeli właściciel nieruchomości nie wypełnia obowiązku zbierania odpadów komunalnych w sposób selektywny. Zwalnia się z części z opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi właścicieli nieruchomości z zabudowanymi budynkami mieszkalnymi jednorodzinnymi w wysokości 1 zł miesięcznie od 1 metra sześciennego zużytej wody, jeżeli bioodpady stanowiące odpady komunalne są kompostowane w przydomowym kompostowniku. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są pytania do niniejszej uchwały? Nie widzę, ale cieszymy się bardzo, bo w końcu rozstrzygnął się przetarg i mamy pierwszą obniżkę stawek za odbiór odpadów komunalnych. Do tej pory cały czas były podwyżki, zmienialiśmy wszystko, dostosowywaliśmy do potrzeb. W tej chwili pierwszy raz na przetargu kwota była dużo mniejsza. Ciągnęło się to troszkę, bo były sprawy sądowe, bo firmy się między sobą sądziły, chciała wygrać ta droższa, ale udało się. Mamy najtańsze śmieci od jakiegoś czasu. Czy ktoś jeszcze chciał coś powiedzieć? Pan wójt, bardzo proszę.
Ja tylko chciałem, Pani Przewodnicząca, Wysoka Rado, powiedzieć, że ta stawka będzie obowiązywała od 1 kwietnia, nie jest to kawał, ale zanim się uprawomocni uchwała, i będziemy mogli ją wprowadzić, to te stawki, które wprowadzamy dzisiaj na sesji, będą obowiązywały od 1 kwietnia. Nic nie trzeba składać, będzie to przeliczone w związku ze złożonymi deklaracjami przez mieszkańców, będzie przeliczone o nowe kwoty i będzie po prostu mniejsze raty będą.
Właśnie tutaj, żeby przekaz poszedł do mieszkańców, że nie trzeba składać nowych deklaracji, pójdzie informacja z urzędu do wszystkich. Także cieszymy się bardzo. Czy jeszcze ktoś chciałby zabrać głos w sprawie tej uchwały? Nie widzę. Proszę przewodniczącą Budżetu i Finansów panią Łucję Góra o opinię do uchwały.
Komisja Budżetu Finansów Rady Gminy Orły pozytywnie opiniuje projekt uchwały i wnioskuje do Rady Gminy Orły o jej podjęcie.
Dziękuję. Proszę przewodniczącego Komisji Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Gospodarki Komunalnej pana Zbigniewa Bereźnickiego o opinię do uchwały.
Komisja Rolnictwa, Ochrony Środowiska i Gospodarki Komunalnej Rady Gminy Orły opiniuje pozytywnie projekt uchwały i wnioskuje do Rady Gminy Orły o jej podjęcie.
Dziękuję. Stwierdzam kworum. Przystępujemy do głosowania nad uchwałą. Za podjęciem uchwały zmieniającej uchwałę w sprawie wyboru metody ustalania opłat za gospodarowanie odpadami komunalnymi głosowało 14 radnych, 13 osób było za, jedna osoba się wstrzymała. Informacje. Czy ktoś chciał podać jakieś informacje może? Nie widzę. Wyczerpaliśmy porządek dzisiejszych obrad. Dziękuję Państwu. Zamykam 88. nadzwyczajną sesję Rady Gminy Orły.